Witajcie kochani, jeszcze nie wiem, do której części filmiku to poleci, ale e, stwierdziłam, że nagram e, z wami taki będzie, można powiedzieć, open box, idealnie się zgadzało, są to pudełka. Także będzie nasze pierwsze wrażenie. Od dzisiaj zaczynamy dietę pudełkową. Zdecydowaliśmy się na firmę Mniam Mniam, jak widzicie, była to jedyna firma, która dowozi do Komorowa Żuławskiego, więc e, nie mieliśmy właściwie innej opcji. Nie była to też najtańsza e, firma e, w porównaniu do Białego Widelca czy też diety Brokuła. No to wypadała dosyć drogo, aczkolwiek większość tych takich, powiedzmy, innych firm, które też sprawdzaliśmy, one też oscylowały w granicach pięćdziesiąt dziewięć e, mniej więcej za, za dzień, nie, Michasiu? Dobrze kojarzę. Ja wzięłam sobie, słuchajcie, tysiąc dwieście kalorii, dietę fit, a Michał też dietę fit, tylko tysiąc osiemset kalorii, mimo że z kalkulatora wychodziło tysiąc pięćset, ale mówię, dobra, mówię, wezmę mniej. Także, a i zaznaczyłam redukcja masy ciała. Także tak otwieramy, zobaczcie, bardzo pięknie zapakowane. Tutaj jest piekarczyk elbląski, dane kontaktowe, e, także fajnie. Otwieramy. Ok, i przeczytajmy. Na pierwsze śniadanie placuszki cukiniowo-kukurydziane z domowym keczupem i pomidorem na ciepło. Na ciepło. To nie wiem, czy musimy to odgrzać. Jak chcemy. Drugie śniadanie włoska sałatka caprese na zimno. Obiad filet z piersi kurczaka w sosie słodko-kwaśnym z pomarańczy, kasza kuskus z kolendrą, kolorowa marchewka na ciepło. Podwieczorek fit ptasie mleczko z nasionami chia na zimno, kolacja papryka faszerowana warzywami, ryżem i mięsem z piersi indyka na ciepło. O, dobra. Także tak, zobaczmy nasze śniadanie. Może wam w ogóle wszystko pokażę. Tutaj jest y, ta sałatka caprese. Tak. Ja nie wiem, <laughs> czy ja się tym najem. Zazwyczaj na drugie śniadanie jadłam owsiankę. Ale dobrze, zobaczymy. Tutaj dalej mamy tą paprykę faszerowaną na kolację. Chyba trochę przesadziłam z tą ilością tysiąc dwieście kalorii. Nie? Śniadanie się wydaje całkiem zacne. Zobaczcie. I tutaj jest deserek w takim, słuchajcie, fajnym bardzo słoiczku. I to jest na, na zimno. Także tak to się wszystko prezentuje. <laughs> Mam nadzieję, że nie będę chodziła głodna. Dobra, otworzymy może Michała teraz jedzenie. Czekajcie, gdzie ten placuszki. To te śniadanie sobie zostawię, zaraz będę jeść.
Po prostu Michał będzie miał to samo, tylko inne porcje. Ja źle to ogarnęła. No i przywieźli nam to koło czwartej w nocy, pies czekał, także taka sytuacja. Dzień na pobudkę o czwartej rano trochę mnie zniechęca. Eee... Podwieczorek masz inny, bo masz creme brulee. A reszta to samo. Także sałatka caprese, dodatkowo masz ogórki, bo ja nie miałam chyba ogórków, nie? Tak mi się wydaje. E, masz dwie papryki faszerowane. Placuszków masz y, cztery chyba, czy pięć, zamiast dwóch. No i masz więcej mięska. Ale ryżu masz tyle samo. I deserek tak się prezentuje. Pudding. Także Michasiu, jak twoje pierwsze wrażenie? Takie wizualne.
Wizualne. Jestem z, na razie pozytywnie zaskoczony. Bałem się, że będą jakieś rzeczy, których już nie lubię pierwszego dnia.
Czekaj, aha, i tutaj śniadanie jest, tak? A tam co jest?
Twoje śniadanie.
Aha, no to dobra.
No i tak do lodówki to trzeba schować.
Dobrze, to zaraz jem pierw śniadanie i, i schowamy. Ja nie wiem, czy ja się tym najem. Trochę mam obawy, a najgorsze, że nie wzięliśmy na próbę tylko od razu na dwadzieścia dni, więc mam nadzieję, że nie dochodziła głodna. To jest teoretycznie tak zaplanowane. Myślę, że tysiąc pięćset kalorii to miała jed-, jednego więcej placuszka. Nie?
No.
Pewno tak by było. No dobra, próbujemy. Wezmę tylko sztućce i...
No podgrzeć trzeba jeszcze.
Nie, tam chyba nie będę takich placuszków podgrzewała.
Hmm.
Chcecie się bawić?
No chwilę do tego. Do pieca.
No dobra, to Michał podgrzeje.
A few moments later.
Dobra, kochani, mam w końcu troszkę czasu, żeby nagrać Wam, e, takie nasze mini zakupy, troszkę domowe, troszkę kosmetyczne, bo jeśli chodzi o te ubraniowe, to, e, gromadzę wszystko i później nagrywam Wam jeden zbiorczy filmik, więc tak pokrótce Wam opowiem. E, pierwsza rzecz to słuchajcie, e, w Pepco. Kojarzycie tą, e, ses, Boże, tą serię Cardio Bunny? To ja kupiłam sobie, słuchajcie, taki ręczniczek Ombre. Zobaczcie, cardio. E, jest to oczywiście taki ręczniczek szybko schnący, co jest fajne, bo raz, że zobaczcie, zajmuje bardzo malutko miejsca, można go zapakować na podróż, czy na tańce, na siłownię, kto tam jak woli. I słuchajcie, on normalnie kosztował w cenie regularnej trzydzieści złotych, a ja go wyrwałam za dwie dychy, także myślę, że fajna sprawa na nadchodzący obóz taneczny, przyda się jak znalazł.
E, dalej, a propos ręczników, ręczniczek wyhaczony w Home and You i słuchajcie, też był po-, e, kupiony na promocji. E, cena początkowa to było siedemdziesiąt dziewięć złotych, a pod spodem jest jeszcze inna metka, więc podejrzewam, że jeszcze drożej. E, a kupiłam go, e, w końcowej cenie trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt, słuchajcie, tak się prezentuje. Oczywiście tylko połowę Wam tutaj, e, rozwinęłam, oczywiście jest flamingowy. E, w sumie nie mamy żadnego ręcznika z Home and You, więc zobaczymy, czy faktycznie, e, dają radę. No i oczywiście no, print przepiękny, więc nie było co się zastanawiać. Co prawda był jeszcze jeden ręcznik, nie? Ale był bardzo drogi ten ręcznik. Chyba, znaczy nie wiem, czy bardzo drogi, ale osiem dych, tak? Jakoś tak było, on nie, nie był objęty, e, żadną promocją, więc zrezygnowaliśmy. Poczekam, aż będzie troszkę taniej. Dalej, jeśli chodzi o Jiska, kupiliśmy po raz kolejny, e, poduszki dla Michała Living Medical czterdzieści na czterdzieści i one, kurczę, w jakiej one cenie były, pamiętasz? Cztery dychy?
dwadzieścia pięć, czterdzieści?
Wydaje mi się, że czterdzieści. E, I kupiliśmy mu takie dwa jaśki, także sprawdzone. Michał już wie, że, że są spoko, dają radę, więc zainwestowaliśmy w kolejne dwa. No i kolejna rzecz taka w sumie nieprzewidziana, nie było to, nie był to konieczny zakup. Słuchajcie, kupiliśmy taki dywanik, zobaczcie, taki przemiły, frędzelkowy, e, gruby dosyć. E, I słuchajcie, to jest bath mat, e, pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, e, plus. Także jak jesteście zainteresowani, to oczywiście cenę Wam wkleję na dole, bo, bo nie mogę znaleźć metki. E, ale bardzo fajny, trochę dłuższy, więc on będzie, mam nadzieję, idealny do tej naszej łazienki na górze, gdzie tam mamy wystrój taki czarno-szaro-biały, taki marmurkowy, więc myślę, że fajnie będzie się to komponowało. E, ten poprzedni, który mamy z Biedronki, też daje radę, muszę go wyprać, no i właśnie na tą ewentualność muszę mieć drugi ręczniczek, znaczy ręczniczek dywanik, który, e, który będę używała, jak tamten będzie sechł. Także taki zakup, mam nadzieję, że będzie fajny. Zresztą to wiecie, tylko dywanik. On chyba cztery dychy kosztował, ale tak jak mówię, cenę Wam, e, napiszę na dole albo u góry, gdzieś tutaj. E, kolejny zakup, słuchajcie, nożyczki, bo nożyczki u nas w domu giną i to za moją sprawą raczej. E, jedne tu są na parapecie się znalazły, ale pozostałe trzy pary nie wiadomo gdzie są, więc kupiliśmy kolejne trzy, które pewno też za jakiś czas gdzieś zginą. E, no ale tak to jest, jak się nie odkłada wszystkiego na miejsce i no i cóż mogę powiedzieć, e, cenę też Wam wkleję na dole. To była jakaś gro-, groszowa jakaś sprawa, nie? Tam dwadzieścia złotych czy coś, a no jak wiecie, nie wiem czy u Was w domach rodzinnych, ale w moim rodziny, rodzinnym domu też zawsze była afera, gdzie są nożyczki, też zawsze gdzieś ktoś nie odłożył na swoje miejsce i było wielkie szukanie po całym domu. Także, także tak, jeśli chodzi o część domową, a Michał ma jeszcze ten jeden ręczniczek u Ciebie w gabinecie.
To na koniec pokażemy, bo myślałam, że wszystko wy-, wyciągnęłam, bo u Michała, słuchajcie, jest, e, magazyn i wszystko tam, e, gromadzę, wszystkie zakupy, które czekam potem, żeby nagrać wam haul, także u niego wszystko jest graciarnia. E, dosłownie. E, okej, lecimy dalej. Słuchajcie. T K Maxx. Jeśli chodzi o T K Maxx, zakupiłam tutaj. Jeśli chodzi o T K Maxx, zakupiłam miniatury marki Murad. E, I skąd ja znam tą markę? Z filmików Szusz. Papuszki. A zauważyłeś, że jak ja zaczynam mówić, to one dopiero? Fifi rifi? A przestaje, to jest cisza. Na mój głos chyba tak reagują. Macie dowód. Dobra, zobaczymy. Więc wypatrzyłam to u Szusz. Ona mocno się tym zachwycała i zobaczyłam to w T K Maxxie. I na początku to był, e, ten produkt tutaj do mycia twarzy. I on był w pełnej pojemności chyba dwieście mililitrów albo dwieście pięćdziesiąt i kosztował siedemdziesiąt złotych, co i tak było po promocji, bo normalnie on jest o wiele droższy. Ale wie kurczę, nie wiem, czy mi się to sprawdzi, siedemdziesiąt złotych na produkt do mycia twarzy to jednak myślę trochę dużo jak na coś, czy nie, no na coś, na taki produkt, którego nie jesteście pewne. I w T K Maxxie w Gdańsku wyhaczyłam, e, zestaw trzech miniatur i tutaj jest właśnie ten, e, cleanser, czy tam cleanser, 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 żel do mycia twarzy. E, cóż tu jeszcze jest? E, zaraz wam przeczytam tutaj. Oil and Pore Control Mattifier, czyli coś matyf-, ma, coś matującego za S P F czterdzieści pięć. E, i to musiała przeczytać, wiesz, bo ja nie wiem do końca, co to jest. Wzięłam i nie wiem, nie? Outsmart Blemish, a, a nie, to też jakiś oczyszczający. Treatment. No dobrze, to utniemy po prostu, nie, Michasiu? Ja sobie poczytam, po prostu wam napiszę, co tutaj są za trzy rzeczy, bo do końca nie wiem. E, ale kosztował ten zestaw siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także wypróbuję i na pewno dam wam znać. Dalej, jeśli chodzi o T K Maxa, kupiłam, e, błyszczyk do ust Huda Beauty za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. On tutaj podany jest, że w cenie regularnej osiemdziesiąt trzy złote kosztuje. I użyłam go. I słuchajcie, on jest dosyć mocny, jeśli chodzi o taki złotawy, wpadający tak w złoto ewidentnie i jest on dosyć jasny, więc no nie każdemu będzie ten odcień pasował. Ja będę go bardziej używała jako toper, ale chciałam wypróbować coś innego, a miałam tylko jedną pomadkę, więc E, błyszczyk będzie to mój pierwszy. E, więc zobaczę, też dam Wam znać. Dobra cena była. Ok, mam ręczniczek, nie pamiętam, czy Wam go pokazywałam, wydaje mi się, szczerze powiedziawszy, że nie. Ale taki oto ręczniczek z Biedronki, ale chyba pokazywałam. No jak nic, to, to nic się nie stanie, jak jeszcze raz pokażę. dziewięćdziesiąt trzy na sto siedemdziesiąt, kupiony w Biedronce, dwadzieścia chyba dziewięć złotych kosztowało, także spoko. Yy, polecam, jak traficie, to bierzcie, całkiem fajna jakość. Także tak. Dalej lecimy, słuchajcie. Będąc w galerii, zaszłam do Bath and Body Works i kupiłam cztery miniaturki, słuchajcie, o czekajcie, odwrócę. Cztery miniaturki takich oto e, żeli do rąk. Żele oczywiście są e, dezynfekujące. Dobrze mówię? Dezynfekujące? Tak, ja dzisiaj mam jakieś problemy ze skupieniem uwagi. I jeden mam tak, cucumber melon, czyli ogórkowo-melonowy. E, tutaj japońska e, wiśnia. Beautiful Day. Nie wiem, co tutaj jest, ale mieliśmy go w poprzedniej edycji, inne opakowanie było i to jest bardzo taki świeży zapach. I tutaj e, brzoskwiniowy, wszystkie bardzo fajne i mimo wielkości są bardzo wydajne, bo wiecie, tego dużo na ręce nie kładziecie, a ja już mam dosyć tych żeli takich śmierdzących alkoholem, e, gdzie ręce też szczypią i tak dalej, a to jest fajne, potem ten zapach utrzymuje się na dłoniach, także gorąco Wam polecam. Była promocja e, trzy i jeden gratis, za jeden zapłaciłam dwanaście dziewięćdziesiąt, także przeliczcie sobie, tam mają fajne promki, możecie też przez neta zamówić. Mm, dobra, dalej lecimy. Rossmann. Kupiłam sobie Alta Farmy, taki bronchial, tak, to jest taka sól morska do kąpieli rozgrzewająca, gdyby któreś z nas było przeziębione, faktycznie coś już czuło, że go łapie, to, to jest ponoć fajna opcja i dużo ludzi sobie to chwali, e, więc wzięłam na próbę. Czy tutaj mam ceny tego? Nie, tutaj jest jeszcze coś innego, dobrze. Kolejna e, sól do kąpieli marki Altera. No i tutaj oczywiście e, rysunek kokosa mnie gdzieś tam zwrócił moją uwagę i on jest o zapachu, zapachu kokosa i kakao. E, także taka kolejna sól do kąpieli. Ja lubię takie szmery bajery. I słuchajcie, marki Kneipp, kolejna sól do kąpieli. Ona tutaj jest z arniką. O, proszę bardzo. Czuć jak pachnie? Nie, przez to nie czuć. Mam nadzieję, że będzie fajna. Także trzy takie na próbę sole do kąpieli wzięłam. No i ostatnia rzecz, którą wyhaczyłam w Biedronce, słuchajcie, były dwa rodzaje palet marki Eveline. Ja wzięłam tutaj sobie, nie wiem, czy tutaj są jakieś... Aha, tutaj czekoladowa paleta do oczu. Zaraz ją z wami otworzę. Mogę tak wyciągnąć?
Ona była w jakiejś całkiem fajnej cenie, nie? dwadzieścia dziewięć czy, czy coś w ten deseń, była stosunkowo tania. Już Wam pokazuję kolorki. Tak się prezentują, faktycznie takie, Michasia będzie widać, takie czekoladkowe. E, I właściwie są tutaj cztery takie odcienie perłowe, reszta matowych i troszkę w chłodne odcienie wpadające, więc coś, co mi pasowało. Była jeszcze jedna, ale właśnie bardziej w ciepłej tonacji, więc, więc nie brałam, mimo dobrej ceny. Okej, co mam tu jeszcze Wam do pokazania? Słuchajcie, w Lidlu, nie, to było w Biedronce, że jeśli kupisz produkty w, y, za dwadzieścia złotych, dostajesz książkę e, o Portugalii, właściwie o potrawach portugalskich, więc e, mówię do mamy, weź, weź mi ogarnij, ja bym coś takiego chciała. No i żeby nie było to, wiecie, zmarnowana kasa na jakieś pierdoły za te dwadzieścia złotych, mówię do mamy, weź oliwę, oliwa zawsze się przyda, także łobuzy. Także wzięłam taką oliwę na próbę, znaczy mama wzięła i do tego, słuchajcie, takie mini sucharki i takie ciasteczka z cynamonem. One są błędne, także jeśli na nie traficie, to je bierzcie. One chyba dwa złote kosztują, także, także tak, będę je wpierdzielała, chociaż teraz jestem na diecie pudełkowej, więc nie wiem, jak to zrobię, ale będę. No i tutaj jest książeczka e, Czas na Portugalię, także zobaczymy, czy sobie coś tu znajdziemy. No właśnie tak niefortunnie, bo dietę pudełkową zaczęliśmy, ale myślę, że wiecznie na niej nie będziemy. Także taka oto książka, myślę, że fajna opcja, bo za dwie dychy macie produkt i macie książkę, więc myślę, że, że się opłacało. No i co? Miałam pokazać im, wiesz, ten, to urządzenie do chłodzenia wina, tą naszą chłodziarkę, ale jeszcze tam wina nie włożyliśmy, e, bo mamy same wina właściwie czerwone, których za bardzo nie lubimy, więc musimy się zaopatrzyć w jakieś takie albo białe, albo różowe, które faktycznie wypijemy i jest sens je chłodzić, bo po co trzymać coś i po co na prąd chodzić, skoro internetu nie wyłączyłam. Tak, e, skoro no, nie będziemy tego używali, także bez sensu muszę kupić, jechać do Selgrosa, kupić dużo win z flamingiem. A właśnie, może potem Wam pokażę przebitki na moje wina flamingowe, bo już mi się uzbierało chyba pięć sztuk, nie? Różnych, tak mi się wydaje. Także pokażę Wam, jak będą te wina, to wtedy załaduję je do tej chłodziarki i Wam zaprezentuję. No a tymczasem na tą chwilę to wszystko. Także do następnego filmiku, kochani. Pa, pa! Okej, kochani, teraz przyszedł czas na haul Michałowy. Co tu, Michał, sobie zakupiłeś? Proszę bardzo. Pierwsza rzecz. Karimata. Miała być czarna, ale w sumie wyszła siwa. No to nic. Ale taka podwójna karimata, słuchajcie, kupiona w Lidlu marki, marki tej Crivit, Crivit, nie wiem, jak to się powinno wymawiać. Fajnie, bo tutaj można sobie, wiecie, to machnąć na, na ramię i wygodniej jest to nieść. Mata potrzebna jest nam na, na obóz taneczny, bo ja swoją mam, już kupiłam, jak uczyłam się robić szpagat, właśnie muszę wznowić ćwiczenia, bo szkoda po prostu tego, co poszło Tyle moich tych wieczorów męczących i w ogóle, także muszę to ogarnąć, bo no nie może tak być.
Do leżenia. Do leżenia.
E, dalej, słuchajcie, nie uwierzycie po prostu, na co namówiłam Michała. Na spodenki we flamingi po prostu. Rok temu też go próbowałam namówić na jakieś takie podobne i nie chciał. Słuchajcie, spodenki kosztowały siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Kupione w House'ie. Tak, rozmiar L. Jeszcze były różowo-granatowe dla bardziej odważnych, czyli no, Michaś już stwierdził, że są zbyt damskie i, i się nie zdecydował, ale cieszę się, że, że ma takie ten, takie chociaż jedne w swojej kolekcji. Namawiam go teraz na kąpielówki, ale jakoś mi nie wychodzi, a potem nie będzie, a teraz już jest. Widziałam chyba z dwie czy trzy pary. Dobra, i lecimy dalej. Słuchajcie, jakie szczęście, że w T K Maxie Moniśka wyhaczyła dla swojego męża super produkty A C Milanu. Co jest rzadkością, jeszcze nigdy przez tyle lat nie trafiliśmy tam na produkt A C Milanu. Także mówię, bierz Michał po prostu, co tu będzie Ci pasowało, to Ty bierz i się nie zastanawiaj. Więc pierwsza rzecz, słuchajcie, to taka e, bluzka termoaktywna e, Pumy z logiem A C Milanu. E, bluzeczka jest w rozmiarze jakim? W rozmiarze L, słuchajcie, i kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I jeszcze mamy jedną taką bluzeczkę, tylko czekajcie, wynajdę ją. Tak. E, bardziej michasiową, ponieważ jest czarno-czerwona. E, także właściwie ta sama, ten sam fason, ten sam rozmiar, taka sama cena, tylko inna wersja kolorystyczna. E, biała ma być bardziej na lato, żeby tak nie grzało, a czarna na wszystko i wszystkie inne pory roku. E, kolejna rzecz, koszulka, również z logiem, a to logo, no zaraz sobie zobaczę, to logo jak tutaj było takie namalowane. Nie, ono jest tutaj takie, ojejku, zobacz, takie gumowe, dotknij.
Mhm.
Takie mocniejsze, więc fajnie, bo nie spierze się od razu. Wcześniej e, A C Milan e, był czyj? Adidasa? E, Adidasa, a teraz Puma. Zobaczcie, tutaj taka e, koszulka dłuższa, dłuższa właściwie fajniejsza jest, bo tutaj na dole ma taką wstawkę jeszcze. E, koszulka jest w rozmiarze również L i kosztowała sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Także spoko, jakbyśmy byli w Milan Store w Mediolanie lub gdziekolwiek indziej w markowym sklepie Milanu, byśmy zapłacili spokojnie za tę koszulkę ponad dwadzieścia euro, znając życie, nie? Tak. I słuchajcie, kolejna rzecz. E, bluza. Czekajcie, może ją zapnę, a mogę ją założyć na siebie nawet.
Słuchajcie, bluza A C Milanu, proszę bardzo. Tak się prezentuje. Fajne wstawki. Tutaj ma zameczek dodatkowo, logo na rękawie. Bluza jest w rozmiarze S, także Michał niezbyt chciał ją brać, ale przekonałam go, że może nosić rozpiętą. Poza tym idziemy na dietę pudełkową, więc myślę, że będzie <laughs> akurat na niego. I ta bluza kosztowała, słuchajcie, chyba też sto, znaczy sto. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także całkiem spoczko. Michał, co ty powiesz o swoim shoppingu? Jak się czujesz?
Ja się dobrze czuję z moim shoppingiem.
A jakieś więcej emocji?
<laughs> Nie.
Że czujesz się przeszczęśliwy i w ogóle?
Nie no, no to już mówiła, że bardzo dobrze się udało kupić, że nie, nie było wcześniej właściwie nic A C Milanu, a przez to, że nie można było jeździć do Milanu, no to teraz
Tak. Tak, nadrobiliśmy. Michał mówi, Boże, wydamy pięćset złotych, czy tam ile.
załatwione, no.
Ja mówię, dobra, mówię, Michał, bierz, mówię, w Mediolanie wydałbyś więcej. E, taka prawda, a jeśli chodzi o produkty A C Milanu, no to bardziej spotykaliśmy jakieś ręczniki, kocyki, czasem można było wyhaczyć, nie? Kieliszki, e, czy te do piwa kufle, a tak to raczej nic takiego nie było. Jeśli chodzi o, o ciuchy, to już w ogóle. E, jestem ciekawa, czy w innym T K Maxie, na przykład w Gdańsku, byłyby też inne gadżety, e, czyli może jakaś bielizna, bo Michał na szczęście zakłada zawsze na mecz, nie? Bielizna A C Milanu, tak, to nie jest żadna tajemnica, chyba każdy może się o tym dowiedzieć. Także też by się przydały takie rzeczy, także może zajrzę któregoś dnia, zobaczę, czy coś będzie. Tutaj też były jeszcze inne produkty oczywiście, które niekoniecznie spodobały się Michałowi, bo tam na, namaziane było na plecach coś albo ten, także e, to jest tylko część z tych rzeczy, które udało nam się w dobrym rozmiarze znaleźć i takie, które by mu pasowały, także myślę, że fajnie i że udał się shopping. Ja co prawda wtedy nic sobie nic nie kupiłam, ale no tak to bywa. Chociaż mąż był szczęśliwy. A jak mąż szczęśliwy, to i żona szczęśliwa. Tak jest. No, dobra, to teraz mogę się z wami już pożegnać na dobre. Po kilku, że tak powiem, pożegnaniach. Tam to się wytnie, to tam, wiecie, spoko, na luzie. Także do następnego filmiku, kochani, papa. Pa.